Grupa znajomych wyjeżdżających na biwak wynajęła bus. Koszt wynajęcia busa jest równy 960 zł i tę kwotę rozłożono porówno pomiędzy uczestników wyjazdu. Do grupy wyjeżdżających dołączyło w ostatniej chwili dwóch znajomych. Wtedy koszt wyjazdu przypadający na jednego uczestnika zmniejszył się o 16 zł. Oblicz, ile osób wyjechało na biwak. Żeby rozwiązać to zadanie, to wprowadzimy sobie jakieś oznaczenia. Może standardowo przez x oznaczmy sobie liczbę znajomych, może tą początkową, zanim nie dołączyły te dwie osoby. Czyli podpiszmy sobie, że x to jest początkowa liczba znajomych. Teraz może obliczmy, jaka kwota przypadała na głowę, gdy była ta początkowa liczba znajomych, zanim nie dołączyły te dwie osoby. Koszt wynajęcia busa był równy 960 zł. Mieliśmy x znajomych, czyli każdy ze znajomych zapłacił 960 zł, podzielić na liczbę znajomych, czyli na x. Możemy sobie podpisać, że to jest początkowa kwota na głowę. Teraz, gdy dołączyło do grupy dwóch znajomych, no to ta kwota zmniejszyła się o 16 zł, ale my ją również możemy zapisać za pomocą x. Na początku mieliśmy x znajomych, jak dwóch znajomych dołączyło do grupy, no to mamy x plus dwóch znajomych, czyli po dołączeniu tych dwóch osób ta kwota 960 zł rozłoży się na dwie osoby więcej, czyli na liczbę x plus 2. No i to będzie nowa kwota na głowę po dołączeniu dwóch znajomych. Tak jak sobie przed chwilą powiedzieliśmy, z treści zadania wiemy, że ta nowa kwota jest o 16 niższa od tej starej. Czyli możemy napisać, że początkowa kwota na głowę, czyli 960 dzielone przez x, to jest to samo, co nowa kwota, czyli 960 podzielić na x plus 2 plus jeszcze 16 zł. Ta kwota jest mniejsza, czyli musimy do niej dodać 16, żeby otrzymać tą kwotę większą na głowę. No i teraz pozostaje nam po prostu rozwiązać to równanie i będziemy mieli odpowiedź do zadania. Może pomnóżmy na początku to równanie stronami przez iloczyn mianowników, żeby pozbyć się ułamków, czyli mnożymy przez wyrażenie x razy x plus 2. No i wtedy otrzymamy po lewej stronie 960 razy tylko x plus 2, x się skrócą, czyli mamy tutaj tak, 960 razy x plus 2 równa się, a po prawej stronie tutaj tak samo x plus 2 skróci się i zostanie tylko 960 razy x.
960 razy x i plus jeszcze 16 razy x razy x plus 2. Otrzymamy za chwilkę równanie kwadratowe. Tu się pojawi x kwadrat. Żeby współczynniki były trochę mniejsze, to możemy sobie od razu podzielić to równanie stronami przez 16. Wszystkie te trzy liczby dzielą się przez 16. No i otrzymamy tak. Tutaj będzie 60 razy ten nawias. Może od razu to wymnóżmy, czyli 60x plus 60 razy 2, czyli plus 120, to się równa. Tutaj zostanie 60x plus jeszcze 16 się całkowicie podzieli i tu zostanie x razy x plus 2, czyli x kwadrat plus 2x. Po przeniesieniu teraz wszystkiego na jedną stronę, 60x odejmie się i zostanie po prostu x kwadrat plus 2x, jeszcze minus 120 równa się 0. No i teraz, żeby rozwiązać to równanie kwadratowe, to możemy na przykład policzyć deltę. Delta równa się b kwadrat, 2 do kwadratu to 4, minus 4 razy a, czyli razy 1, razy c, razy minus 120, to tu będzie plus, czyli będzie plus 120, to się równa, tu mamy 480 plus 4, 484. Jak wyciągniemy z tej liczby pierwiastek, to wyjdzie 22, czyli możemy zapisać, że to jest 22 do kwadratu. Skoro tak, no to możemy policzyć rozwiązania tego równania kwadratowego, czyli x1 i x2. x1 to się równa minus b, czyli minus 2, minus pierwiastek z delta, czyli minus 22, podzielić na 2a, czyli na 2 razy 1, czyli na 2, to się równa, tutaj wyjdzie wynik ujemny, minus 24 na 2 to się równa minus 12, mniejsze od zera, nie należy do dziedziny, nie spełnia naszych założeń, ponieważ liczba uczestników musi być dodatnia. Możemy tu napisać, że x musi wyjść większy od zera. Co więcej, musi nam wyjść x należący do liczb naturalnych, ponieważ to musi być liczba całkowita, liczba znajomych nie może być ułamkiem. No to liczymy dalej. Co mamy w x2? Jakie jest drugie rozwiązanie tego równania kwadratowego? Minus b, czyli minus 2, tym razem plus pierwiastek z delta, czyli plus 22, podzielić na 2, to się równa 20 na 2, to się równa 10. No i to jest już bardzo dobry wynik, tyle może być równy x. No to pozostaje nam teraz po prostu napisać odpowiedź do zadania. Odpowiedź, o co nas tutaj pytają, oblicz, ile osób wyjechało na biwak. X to była nasza początkowa liczba znajomych, ale w ostatniej chwili dołączyło dwóch znajomych, czyli ostateczna liczba znajomych to x plus 2. X nam wyszedł równy 10, czyli łącznie na wyjazd na biwak pojechało 12 znajomych, czyli możemy napisać odpowiedź 12 znajomych.